Witam. Dzisiaj troszeczkę o ortografii. Wiersz nosi tytuł Ortografia. Napisać RZ czy Ż z kropką. Dzisiaj nową lekcję mamy i już zaraz zaczynamy. Mowa będzie o tym, że jak napisać rzet czy rzet. Gdy się zastanowisz nieraz, jak zapisać dany wyraz, niech ci przed oczami staną te spółgłoski wszystkim znane i twój umysł rozjaśniają, by nie robić błędów wcale. Zapamiętaj, stosuj zawsze tę regułę, która mówi, że po spółgłoskach PDT, KBW, GHJ piszemy RZ. Pamiętajmy o wyrazach, które do wyjątków zaliczamy, a w pisowni RZ zawsze je na szy zamieniamy. Przypomnienie wiadomości to jest chyba dobra szkoła. Do wyrazów tych należą bukszpan, kształt, pszenica, pszczoła. To nie wszystko, moi drodzy, mówię wam to ku przestrodze, bo RZ na R się zmienia i to też pamiętać trzeba. A na koniec naszych zajęć chyba o tym wiemy. W zakończeniach nazw zawodów eż i aż piszemy. Ja od dzisiaj chcę usłyszeć, ja już to potrafię, znam zasady, znam wyjątki, lubię ortografię. Dziękuję.